Witajcie, bardzo serdecznie tutaj Krzysztof z Bożej Strony Życia. Niebawem, bo 5 sierpnia rusza piąty sezon podcastów, a w nim znajdziecie więcej nauczań, rozważań Słowa Bożego oraz świadectw Bożego działania. Podcasty znajdziecie na profilu Bożej Strony Życia w Facebooku, YouTube, Instagramie, Spotify, Anthor FM oraz na innych stronach i w innych aplikacjach podcastowych. Materiały publikuję co dwa tygodnie w piątki. Jezus Chrystus jest moim Panem i zbawicielem, więc nie mogę nie mówić o nim, jak działa w moim życiu i w życiu innych ludzi. Do usłyszenia 5 sierpnia i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Krzysztof Boża na Życia.